Hej, cześć, witajcie, z tej strony Topio. W pierwszym odcinku na moim kanale wpadłem na głupi pomysł, jak już możecie zauważyć w tle. Tak, jest to AliExpress. Będziemy po prostu przeglądać AliExpress. Zobaczymy, jakie głupoty tutaj ludzie wrzucają i co mamy do zaoferowania, a może na coś się skuszę. Ale weźmy może na jakieś coś normalniejszego. A weźmiemy komputer i biuro. No albo walić to. Ogólna strona AliExpress. Co my tu mamy? O nie, to mi się nie przyda. Co to jest? To jest obudowa jakaś? Na boki tyle. 5D coś. Co to jest? Jak to działa? Jak to się... O luj. No nie. To by mi się przydało. Mój telefon tak czy siak już jest popękany. Nie pytajcie dlaczego. Zadziało się z nim coś niemiłego, ale to może być spoko. Dobra, zapisuję sobie to. Ale to jest zarąbiste. I co? I to na tył też działa? Telefonu też chyba działa. O luj. I to jest chyba z Rosji. Albo China. Dobra. Lecimy dalej. O. Rzęsy. No dobra. Ja bym z AliExpress nie kupywał rzęs. Ale kto jak lubi. Ochrona na aparat. Nie. I tak mi aparat nie działa. O, autka. Zawsze się lubiłem bawić Lego. Patrzcie, widzicie tą terenówkę? Widzicie te opony? Kurde. No pewnie z 200 tysięcy ponad kosztowała. Mocna. Wow. O ja. Nie, to też oczywiście muszę zapisać. Nie ma innego wyjścia. Zapisujemy. Leci. Dobra. Let's do it. Co dalej? O nie, to mi się też nie przyda. Dajcie coś ciekawego. Ale to mi się przyda. Ja w kuchni mam taki, jakby to, mam taki stół mam. I ja lubię biegać, ja jestem szalonym człowiekiem. I już nie raz przyjebałem o to zębami, znaczy przywaliłem family friendly content, zapomniałem. Ale to też wezmę, to też się przyda kiedyś. Dobra. Mamy już trzy rzeczy. Nikomu praktycznie do niczego niepotrzebne, ale kto wie?
Aha. Okej. O, za 20 dolarów to ja jeszcze nie widziałem. Dziesiątki. O, tak. Znaczy ogólnie to chciałem kupić sobie... Patrzcie, zaraz wpiszę i wam pokażę. Douszne. Chciałem sobie kupić... To będzie chyba tutaj. Nie. Chciałem sobie kupić taki odporne na wodę, takie zarąbiste słuchawki. One kosztowały jakieś, nie wiem, o, te. Właśnie, one kosztowały 600 zł. I one są fajne z tym, że one są odporne na wodę. I są bardzo delikatne. Delikatne w użyciu, dlatego łatwo po prostu się je obsługuje. Tylko że nie ma różowego koloru, dlatego ich zrezygnuję z nich, ale te sobie zapiszę, może kiedyś, jak mama da wypłatę. O, możecie słyszeć teraz szumy takie delikatne. W przyszłości właśnie tutaj mam taki mikrofonek, będę chciał sobie ogarniać. HyperX Quadcast. Polecają, bardzo dużo osób na YouTubie poleca, ja też polecam, bo miałem taki moment, kiedy mogłem z niego korzystać przez chwilę u znajomego i no, muszę powiedzieć, polecam. Bardzo fajny. A najlepszą opcją, jaka u niego jest, jest właśnie ten przycisk. Nie musisz się jakiegoś tam w ustawienia wchodzić, na przykład grasz ze znajomymi i mama ci nagle wbija do pokoju i nie musisz w ustawieniach tam nic kombinować, wyłącz mikrofon lub odłączać kabla po prostu, tylko sobie naciskasz na tą górną powieczkę i jesteś wyciszony. To jest opcja, która mi się strasznie podoba. Ale wróćmy do tego i właśnie ta warstwa studyjna by mi się przydała. Do tego mikrofonu, co teraz mam, bo właśnie mam taki dosyć średni. A zanim ja kupię ten za 500 czy tam 600 zł, to trochę minie czasu. Bo mama wypłaty nie dała jeszcze. A to mogę sobie zamontować i będzie, to też sobie zapiszę. Przyda się jak nic.
<laughs> O luj. Zawsze chciałem mieć coś takiego. Jak to się nazywa? Co to jest? Noktowizor, tak. Zawsze chciałem mieć noktowizor. Czajcie takie... Wchodzicie do damskiej ubikacji albo przebieralni na WF-ie, gasicie światło, a jest na przykład, nie wiem, późno już, wieczorami na jakichś treningach, zakładacie se i ale wtedy faza by była. Oczywiście, oczywiście idzie to na moją listę. Znaczy co? Tego nie widzieliście. <laughs> Co jeszcze? Dajcie coś takiego porządnego, coś, co mnie rozwali. O. I to tyle? Naprawdę? Żenujące AliExpress. Żenujące. Żenada. Co to? 600 W. Mini tokarka metalowa z wysokiej jakości i zmiennej prędkości do obróbki metali. Aha. Aha. Wygląda to trochę tak o na pierwszy rzut oka jak... Dobra, nie. Chciałem powiedzieć jak drukarka 3D, ale to w ogóle nawet nie siedziało koło siebie. Trzeba wbić na elektronikę. Wbijamy na elektronikę. I zobaczymy, co to jest ciekawego. Co to jest? Jakieś słuchawki? Bezprzewodowe. Aha, po raz pierwszy takie coś widzę. Dobra, ułomny jestem. O, tak jest. One tak działają, że z boku ci gra muzyczka, coś takiego. Albo jakby miał Iron Man. On miał takie okulary, wiecie, że wszystko słyszał, nie wiem, rozmawiał przez nie. Co my tu mamy? Bluetooth. Można rozmawiać, fakt, no, miałem rację. Słuchać piosenek. Nawet asystent Google jest, no i <laughs> essa, łatwo. Ten panel kontrolny, gdzie on jest? Gdzie jest panel? A tu jest panel kontrolny. Duży. Za ile to? 40 dolarów do 46 dolarów. Ej, idzie to też na moją listę. Kurde. Bogato. Trochę bogato się cenią, no ale co zrobisz? W końcu wszystko ma swoją cenę. Nieprawda cię?
Co ja powiedziałem, nieprawdacie? What the hell? Dobra, nevermind. Słuchawki, same słuchawki, kurde. A dajcie, o. O, ucho. O, o. Ta, to jest ten, mikrofalówka. Znaczy, nie mikrofalówka. Jak się nazywają te? Nie, to nie jest mikrofalówka. Wirus ucho. Monitor systemu profesjonalny, etap wydajności ucha systemu monitorowania. A nie, wiecie, bo jak są te... O, krótkofalówka. Myślałem, że to jest krótkofalówka. Boże mi, jaka mikrofalówka, co ja mówię? Strona druga, tylko proszę, nie słuchawki. Nie no, <laughs> po chuj mi smartfon. Huawei lepszy. Nie no, taki bait, Huawei jest do dupy. Nie obrażając nikogo, co ma Huawei'a. Ale fajne słuchawki. Nie są drogie, siostrze bym kupił na urodziny. Bo nie są drogie, a nie będę na jej hajsu wydawał. I bezprzewodowe. Tylko jak je połamię, to chyba ją uduszę. Serio, urwę jej łeb. Ale leci, leci na naszą listę, czarną listę. Znajdę jeszcze coś i chyba będziemy kończyli ten odcineczek. Nie będę robił, kurde, odcinka godzinnego z wywalonego AliExpress. Jednak ja mam coś w tej głowie. Dobra, co tu mamy jeszcze? Dobra, dawaj szybko ostatnią stronę. Chciałbym coś tutaj jeszcze zobaczyć bekowego. Co to jest? Ale ładne. No, nie powiedzcie, że nieładne. One są ten, mają kabel. Słuchawki hybrydowe. Słuchawki douszne, sport z redukcją szumów. Ale zajebiste. Jak to jest zrobione? Na pewno nie są tak dobrze zrobione jak ten odcinek. Muszę już niestety go zakończyć. Fajnie się bawiłem. Dużo głupich rzeczy znalazłem. Na przykład jak... Co to jest? Na przykład jak to, ale to mi się przyda, więc no. Kończę ten odcinek z tym pięknym akcentem, który właśnie powiem, czyli zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i walnijcie w dzwona. Nie powiem czym, róbcie to czym chcecie. Elo, elo, elo.